Radio Września.
Gościniec Radia Września dziewięćdziesiąt trzy i siedem.
Przed mikrofonem Karol Krzeszowiec, dzień dobry i zapraszam na program Gościniec Radia Września. Zanim przedstawię naszego dzisiejszego gościa, to dosłownie jedno zdanie wprowadzenia, bo za nami święto polskiego samorządu dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Po raz pierwszy wybieraliśmy radnych gmin, a nieco później zaczęła się historia powiatu wrzesińskiego. Reaktywowano go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Starostą na początku był Krzysztof Wojciechowski, a kolejna kadencja, która zaczęła się w dwa tysiące drugim roku, to już historia starosty Dionizego Jaśniewicza. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie starosto, zacznijmy od, od początku pana drogi. Z czym musiał się pan mierzyć na początku tej swojej kariery jako samorządowiec?
No przede wszystkim uczyliśmy się nowej rzeczywistości, jako że samorząd był zupełnie innym wyzwaniem niż to, z czym mieliśmy wcześniej do czynienia. Ja miałem wcześniej swój epizod
Biznesowy.
i biznesowy, ale również to się nazywały wtedy terenowe organy administracji państwowej, czyli jako urzędnik gminny miałem okazję pracować też w urzędzie, ale w zupełnie innej rzeczywistości i politycznej, i gospodarczej, i ekonomicznej, i społecznej.
Więc po...
Także z tej perspektywy miałem już pewne porównanie.
poznał pan to, co było wcześniej i szykowała się zupełnie inna perspektywa wtedy dla naszego regionu, gdy powstał powiat, prawda? Otworzyło to nowe możliwości.
Tak, byliśmy w ogóle zafascynowani samorządnością, co dzisiaj z perspektywy czasu możemy powiedzieć, że przygoda samorządowa no, jest jedną z najbardziej owocnych przygód samorządowych, nie tylko dla nas osobiście, ale dla naszych lokalnych społeczności. Zarówno ta, która dotyczyła tego pierwszego samorządu, jakim były gminy, bo najpierw powstały gminy, jak pan wspomniał, natomiast później powiatu i województwa. Funkcjonowanie samorządów dzisiaj można powiedzieć jest fundamentem nowej Polski.
No, samorządy trzymają w garści tak naprawdę większość rzeczy, które są najbliższe nam, tutaj mieszkańcom. I o tych sprawach właśnie decyzje zapadają na tym szczeblu lokalnym. A proszę mi powiedzieć, czy mm, pamięta pan jakiś moment ze swojej historii, taki zwrotny, gdzie zmieniło się cała rzeczywistość albo otworzyła się jakaś nowa możliwość?
Na pewno takim wydarzeniem było wejście do Unii Europejskiej. Chociaż wcześniej już były pewne fundusze, które pojawiały się na realizację różnego rodzaju zadań. Natomiast takim elementem zwrotnym na pewno było wejście do Unii Europejskiej i wszystko, co się z tym wiązało. Nauka do korzystania Z nowych środków, ale również z nowych narzędzi. Szybko uczyliśmy się korzystania z tych nowych narzędzi. Im wcześniej udało się to zrobić i te samorządy, które wcześniej to odczytały, potrafiły się w tej rzeczywistości poruszać, to jakby weszły na tę ścieżkę o wiele wcześniej. Było to widoczne jakby na co dzień, w codziennej rzeczywistości, w uchwalanych budżetach, w realizowanych zadaniach, w przedsięwzięciach, które podejmowaliśmy. Także to był taki na pewno moment zwrotny, a jeżeli porównamy to z tym trzydziestoleciem samorządów, to jest to mniej więcej w połowie drogi, tak? Bo po czternastu latach od utworzenia samorządu weszliśmy do Unii, a w tej chwili szesnaście lat już w tej rzeczywistości działamy.
Mhm. Pierwsze takie może, no pierwsze inwestycje, które panu zapadły w głowę, właśnie gdy korzystaliśmy z tych pierwszych funduszy, bądź pierwsze problemy, które się pojawiały. Coś ma pan takiego z tyłu głowy? Ja wiem, że za nami kilka ładnych lat historii, ale może coś panu zapadło.
Tak, no na pewno y, wydarzenia związane, działania związane z y, oświatą. Tutaj się y, w tym pierwotnym okresie najwięcej dokonało, za, zarówno jeżeli chodzi o inwestycje oświatowe, jak i w ogóle przemodelowanie całego y, systemu oświaty, w tym y, oświaty powiatowej. Wtedy to były szkoły ponadgimnazjalne, którymi powiat kierował. I to był ten pierwszy obszar, w którym no, dokonywaliśmy, no, na tamtą miarę nam się wydawało, rewolucji. Dzisiaj tej, z tej perspektywy.
No dzisiaj kontynuuje, powiat kontynuuje te działania rewolucyjne, jeśli chodzi o szkolnictwo zawodowe.
E, tak. I chciałbym powiedzieć, że w tym obszarze to, co się jakby dokonało przez ostatnie lata, to nie tylko jakby sama substancja materialna, którą e, dysponujemy, ale narzędzia, którymi się posługujemy i no, praktycznie wkraczanie w nową rzeczywistość. Jeżeli pan pozwoli, to takie e, krótkie e, nawiązanie do wydarzenia z dnia wczorajszego. Zresztą to gdzieś tam na Facebooku odnotowałem.
Proszę.
E, odebraliśmy nową pracownię, dokładnie e, trzydzieści lat nowego samorządu, P L C. E, jest to jakby skrót, który większości z nas nic nie mówi. Natomiast to są nowoczesne technologie, dzięki których, dzięki którym programujemy sterowanie urządzeń, maszyn, całych linii produkcyjnych. Bez tego nie działa żadna nowoczesna fabryka. My to mamy we Wrześni. Jest to najnowocześniejsza w tej chwili pracownia we Wrześni. Będziemy kształcili młodzież, będziemy kształcili pracowników. Wkraczamy no, w tak zwany przemysł cztery zero, czyli te urządzenia, którymi dysponujemy, one niczym się nie różnią od sąsiedniej fabryki Volkswagena, Gestampu czy, czy Inalfy. To pokazuje ten postęp, który dokonał się od samego początku, kiedy próbowaliśmy to szkolnictwo zawodowe jakby dostosować do nowej rzeczywistości, do nowych czasów.
To jest dowód na to, że decyzje pierwsze, inwestycja w szkolnictwo i w zaplecze była decyzją trafioną. A czy w tej historii naszego powiatu i pana na stanowisku starosty są jakieś decyzje, które teraz z perspektywy czasu chciałby pan zmienić, gdyby tylko pan mógł, albo podjąć je w troszeczkę inny sposób?
Z pewnością tak. Kwestia przełożenia pewnych, pewnych akcentów. Myśmy jakby zafascynowali się i skupiliśmy się na zmianie tak zwanej infrastruktury materialnej, tak? Czyli remonty dróg, remonty placówek oświatowych, inwestycje w infrastrukturę i tak dalej. Oczywiście to był znak czasu, to było niezwykle potrzebne. Natomiast to, co dzisiaj pokazuje, to, co mamy do odrobienia, czy ten kryzys też pokazał, że społeczeństwo obywatelskie. Oczywiście z jednej strony możemy powiedzieć, że liczna grupa świetnie działających organizacji pozarządowych, ciekawe programy, natomiast ten obszar, o którym tutaj mówię, rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, to jest chyba największe wyzwanie przed nami na dzień dzisiejszy. Pewnych rzeczy nie załatwią nawet najlepiej działające samorządy, nie załatwią administracje rządowe, nie załatwią fabryki, przygotowani do tego ludzie, natomiast budowanie takiej prawdziwej tkanki społecznej, czyli tego środowiska, w którym żyjemy, w którym czujemy się bezpiecznie, w którym realizujemy swoje zadania i pasje, to jest właśnie społeczeństwo obywatelskie. I uważam, że można było wcześniej położyć na to większy nacisk i
A może za dobrze działacie i nam się żyje zbyt wygodniej. Wiemy, że samorząd za nas załatwi <laughs> wiele rzeczy i, i po prostu czekamy na gotowe.
no, no właśnie to jest ta pułapka. Często spotykam się na różnego rodzaju zebraniach, bo uczestniczymy w różnego rodzaju spotkaniach, zebraniach na tym. E, taka postawa roszczeniowa, tak, że my czegoś oczekujemy, my czegoś żądamy. Aha, dlaczego nie zrobiliście tego e, jeszcze? Dlaczego zrobiliście to tak, a nie inaczej, tak? A należałoby zapytać, słuchajcie, a może byśmy razem coś wspólnie zrobili, a może byście wzięli część zadań od nas i zrobili to lepiej. My będziemy was wspomagać, my damy wam do tego środki.
Dajecie, dajecie, dajecie pomocną rękę osobom, które mają swoją inicjatywę.
Pokażcie, jak, jak... No właśnie. Zupełnie inaczej zachowujemy się w tym życiu publicznym i społecznym, jeżeli jesteśmy konsumentami, a zupełnie inaczej, kiedy jesteśmy twórcami, kiedy jesteśmy współuczestniczącymi w realizacji tych zadań. I to jest ten obszar, uważam, ogromny i to jest to wyzwanie dla wszystkich samorządów, i zresztą nie tylko samorządów, ale organizacji pozarządowych, wszystkich ludzi działających w sferze publicznej. Stwórzmy tą na tkankę nowoczesnego społeczeństwa obywatelskiego. Podziwiamy to w wielu krajach na świecie, że pewnych rzeczy nie trzeba regulować nakazami, zarządzeniami. Ludzie jakby sami z siebie mają świadomość określonych zachowań, problemów i to jest to, co jest jakby niezbywalne. Tego się nie da zmanipulować, tego nie da się z dnia na dzień przestawić, tego nie da się tak łatwo no, zniszczyć.
Prowadzić odgórną decyzją.
Tak, tak.
Czas antenowy już nam się skończył, ale taka rocznica to jest, już się nie powtórzy, więc jeszcze jedno krótkie pytanie na koniec. Jak widzi pan przyszłość powiatu wrzesińskiego? Co pana zdaniem jest zagrożeniem, a co jest naszą szansą?
Znaczy zagrożeniem przede wszystkim jest chęć do przejmowania pewnych dziedzin życia, organizacji pewnych dziedzin życia przez administrację centralną. Obserwujemy to w ostatnich latach. Proces, który można by powiedzieć wchodzeniem w sferę zadań będących w wyłącznej gestii, czyli autonomicznie realizowanych przez samorządy. Administracja rządowa próbuje coraz częściej wkraczać, zawłaszczać te dziedziny, a życie pokazało, że trzydzieści lat samorządów i zadania, które realizowały samorządy, one zrobiły je o wiele lepiej niż administracja rządowa. I tym zagrożeniem, który dzisiaj bym podkreślił, które obserwujemy, tą pokusę do tego, żeby zastąpić te e, ciała samorządowe, te inicjatywy samorządowe nakazami, tak?
Władzą centralną.
My wydamy zarządzenie, my e, weźmiemy tę sferę e, w swoje, e, swoje ręce, tylko efekt będzie taki, że wiadomo, że sprawami lokalnymi zarządzać każdy szczebel oddalony od miejsca, w którym się to realizuje, jest mniej doskonały w stosunku do tego, co mamy, czyli samorządu, który jest tutaj.
Panie starosto, musimy kończyć, więc szybko. A co jest szansą?
Szansą jest przede wszystkim zbudowanie tego społeczeństwa obywatelskiego, tak jak powiedziałem. Mamy do tego już infrastrukturę, mamy przygotowanie, mamy tych różnego rodzaju obiektów, działań, projektów, programów. Natomiast potrzeba nam dzisiaj takich pomysłów i impulsów, żeby to zrealizować.
I tego sobie wszystkim życzymy. Bardzo dziękuję. Naszym gościem był starosta wrzesiński Dionizy Jaśniewicz, a spotkaliśmy się z okazji okrągłej rocznicy trzydziestolecia polskiego samorządu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.